Vlad and Niki.
Idę tutaj, a ja tutaj. Idę tutaj. Hurra, znowu wygrałam. Jestem głodny. Ja też. Chodźmy do kuchni. Tak. Wujku, wujku, jesteśmy głodni.
Wujku, wujku, jesteśmy Och, sprawdźmy, co mamy w lodówce.
Okej.
Okej. Wygląda na to, że musimy iść na zakupy.
Hurra!
Do dzieła! Hurra!
Hurra!
W porządku, dzieciaki, do dzieła!
Do dzieła!
Chodźcie, dzieciaki, wejdźcie, dalej! Do dzieła!
Wow, zakupy!
Tak, dzieci!
Założę się, że pierwsza dobiegnę do sekcji zabawy. Nie, zaczekaj!
Dzieci, zaczekajcie na mnie!
Będę pierwsza!
Dzieci, czekajcie na mnie!
Pierwsza! Biegiem, biegiem! Wow! Ale fajnie! Och! Zagrajmy w piłkę!
Dzieci, przestańcie! Stop, mamy listę zakupów do zrobienia.
Och, okej.
Do dzieła! O!
Wow! Chcę to! Nie, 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 to! Nie, chcę to wszystko! Uf, myślę, że to wystarczy. Wujko, gdzie jest Nicole? Och, ona żyje!
Nicole!
Co? Chcę to wszystko.
Tyle lodów? Ech, Nicole!
No, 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 no.
Nicole ma ograniczony budżet. Możesz wybrać tylko jeden.
Okej, chcę ten.
Tak, dobrze, pewnie.
Czekaj, ale gdzie jest Mike?
Ach, gdzie on jest?
Do dzieła! Ura, to moja ulubiona sekcja, cukierki!
Tyle cukierków! O Mike, tutaj jesteś!
Znaleźliśmy cię.
Chcę kupić to wszystko! To nie jest dobre!
Tyle cukierków, Mike. To dla ciebie niezdrowe. Możesz wziąć tylko jeden.
Okej.
Zagrajmy w grę.
Okej.
Co jest zdrowe, to czy tamto?
Ziemniaki!
Napój gazowany czy woda?
Woda!
Jaki jest twój następny wybór? Kurczak czy nuggetsy?
Lubię nuggetsy! Ale to jest niezdrowe. Okej, wybieram kurczaka. Okej, kurczak! Kurczak!
Gotowe!
Hurra!
Do dzieła! Teraz przygotujmy coś pysznego. Arbuz jest następny. 1, 2, 3. <laughs> A teraz truskawki. Udekorujmy. Ładnie pachnie.
Potrzebujemy jedzenia! Daj nam jedzenie!
Oto wasze zdrowe jedzenie.
Tak!
Pamiętajcie, dzieci, ważne jest, aby dobrze się zachowywać i zdrowo się odżywiać. To sprawi, że będziecie się dobrze czuć każdego dnia.
Każdego dnia!
Kawiarnia!
Aha.
Okay. Gotowe! Kawiarnia, kawiarnia, kawiarnia! Witam w mojej kawiarni.
Mam dziś urodziny. Potrzebuję tortu.
Który? Okej. Tort jest gotowy. Bita śmietana. Mniam. 1, 2, 3, 4. Trochę magii. O! Tort jest gotowy.
Podoba mi się ten tort.
Mam dla ciebie prezent.
Dziękuję.
Pa, pa. Kawiarnia, kawiarnia. Ha?
Chwileczkę. Próbowałeś pizzy? Zróbmy pizzę. Grzybek, pomidor. Pyszna pizza jest gotowa.
Ho, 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 dziękuję.
Nie ma za co.
Pa, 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 pa.
Truskawka. Marchewka. Arbuz. Ananas. Dinozaur! Idź stąd! Kawiarnia, kawiarnia!
O, kawiarnia? Okej. Kawiarnia, kawiarnia.
Kawiarnia, kawiarnia! Idę!
Oj.
Co zamawiasz?
Poproszę jeden koktajl.
Okej.
Okej.
Prawie gotowe.
Mniam. O, oj, czuję się tak dobrze. Nie potrzebuję tego. Potrzebuję więcej koktajlu. Okej. O, proszę menu. Ciasto, sok. O, widziałam wszystko. Poproszę jeszcze jeden sok.
Hurra!
Wow, spójrz na mnie!
Mamo, jesteś taka piękna.
Jestem taka młoda, dziękuję! To magiczny sok.
Magia.